Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. O, udało mi się skoczyć.
Mi też. Ale
Na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy z Alą.
no dzień dobry. Ile tych odcinków?
No, tylko dwa. To jest drugi odcinek z tobą. Jesteśmy na dżungli. To jest nasza ferajna jak z Unią.
Au.
Aha.
Masz jabłuszko?
Mam jabłuszko, ja ci nie dam.
No daj mi.
Nie dam ci.
No czemu?
Bo to moje jabłuszko. Dobrze, my pójdziemy w świat, prawda?
Okej. Ale zobacz, jak się takie wielkie. Chodź tam.
W ogóle jak zauważyliście... O, mam owca.
Owca, owca. Ja pierwsza zobaczyłam. To twoja, a to moja.
Okej. Jak zauważyliście, ja mam już itemy.
Chodź tu, owco, nie dać. I to nie jak.
No itemy, czyli te rzeczy, te. Wiesz?
O nie.
Dobra, to chodźmy tamtędy.
A ja zjadłam i temat.
Już noc się robi. Itema. Wow, ale ta dżungla jest ładna i brzydka. No, ładna i brzydka.
Zła czy brzydka?
Poczekaj, mi się tam... Boże, jak tajemnicza wyspa Doknesa i Lillera, nie?
Ty taki mądry, a ja nie mądra. Nie?
Wow. Jakie wielkie drzewo.
Kaczka nie lubi kaczek.
Jakie wielkie drzewo. Ej.
Gdzie? O, ja.
<laughs> O, ja.
Zbinamy <laughs> zielenie.
O, nie no to... I tutaj będzie trzeba przetrwać. To jest nasza ferajna.
No i czemu ja nie mogę iść dalej?
Mówiłem... Jak z Unią... To jest nasza ferajna z Alą.
Ej.
Kurde. Nie, nie dam rady.
No nie bij mnie.
A ja cię walnąłem?
Tak. Patrz, ile mam serc.
Ile? O, może, dobra. Ja cię muszę chronić, bo ja nie chcę, żebyś mi tu dednęła.
Ale daj mi jabłuszko. Albo ja sobie sama... O, konik, a nie, to nie konik.
Jesteś.
Bo ja się zgubiłam, ja umarłam. Czemu zjesz jabłuszko?
No, a skąd wiesz, że ja jadłem jabłuszko?
No wiem, bo to jest głos jabłuszka.
Serio? Serio tylko jabłuszko?
<laughs> Ale nie tylko.
Mogę cię walnąć?
Alek.
O Boże, ty masz pół
Duszka. Nie mogę wyginąć.
serduszka.
Daj mi jabłuszko.
Zaraz, zaraz. Ja nie mam jabłuszka, ja mam mięso. A ty masz mięso od owcy?
Nie zjadłam.
<laughs> Zjadła, no.
W ogóle to nie jest dla serc. W ogóle to nie jest dla serc.
Poczekaj.
Ludziu.
Pozbieraj trochę drewna i daj mi, okej? Ale nie przerabiaj na takie drewna.
Zginęłam.
Serio?
No, serio.
Poczekaj, ja wezmę twoje rzeczy.
Kurczę, ja nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem. W ogóle ja utonęłam.
Ja wezmę twoje rzeczy.
Dobra. No okej. No to co ja mam tutaj robić? Gadaj, ale coś.
Gdzie jesteś?
A w ogóle już nie wiem, chyba się zgubiłam. Drogą szliśmy, aż się zgubiliśmy i robiliśmy parkule jakieś dziwne.
Widzę twój napis.
O, ja też twój. Okej. No dobra. I dawaj mi, geniu, te rzeczy.
Nie jestem geniak.
Jesteś geniek. Dawaj mi to. Dawaj jeszcze. Nie będziesz ich. A ja tak tyle nie miałam.
No wiem, ale tyle znalazłem.
No to mnie zniknęły. <laughs> Kurwa, mnie zniknęły.
<laughs> <laughs> Dobra, ale ja tam widziałem ten.
Samo.
Poczekaj. No, co ty mnie bijesz? Jak ja się trzymam. No wiesz, youtubera bić?
I znowu zginę.
<laughs> A ile masz serc? No to nie, bierz jedzenie, zabijaj ludzi, ale nie bij mnie.
Jakie ludzie! O, ciebie mogę zabić? W ogóle jakie jedzenko masz?
<laughs>
Jakie jedzenko masz?
Ja nie mam, ja mam,
A, to jest creeper.
no, ale nie idzie do ciebie.
Ja. A! U, to się. <laughs> Jestem zwariowana.
Tak samo jak Lili.
Zwariowana Lili nie jest. Ona jest chora.
Powiem to Lili wszystko.
Nie!
No właśnie, to ją przeproszę. Jak ona teraz to ogląda?
O mamie.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Sprawdzę na tablecie. Ja tu mam taki tablet i sprawdzę.
<laughs> To nie jest tablet.
<laughs> Okej.
O Boże, uważaj, zombie tu idzie.
No. Gdzie? Okej. Ona... O, ona ogląda to.
Ała.
Ona to ogląda, ludzie. Ona to ogląda.
Ała.
Ludzie. A masz tak ziemi. Ha, zrobiliśmy mogę jego jedzonko.
Ała.
To czemu to jest jego jedzonko?
<laughs> Ja zaraz zginę.
I też. A nawet mi nie daje jedzonka. To ja cię zabiję.
No nie.
No. Tak.
Nie! Ala! Ala! Musisz mnie ratować. Mamy zbyt mało serc.
A ja jestem kobietą, mnie nie ratuję.
<laughs> Jaki śmiech.
<laughs>
Musimy poczekać. No wbij go! Ja zginę. Ja zginę, ludzie. Zostawcie 5 łapek w górę, żeby mnie uratować.
No a mnie to co? Nie dajecie!
<laughs>
Ama, ama. Zrobiłam. I dla mnie to jest jedzonko. Czemu ja nie dostałam jedzonka? Matko święta, ja nie dostałam od tego jedzonka. Co to za pomysł? Zombie, tylko cię kochają, a dostajesz jedzonka. Co to jest? Ja chcę być Steve'em. Czemu ja się urodziłam na kobietę? <laughs>
O, chyba dzień się robi.
Ale śmieszny głos mam. O.
O, se podwiększyłem jasność.
Ja coś sobie więzię. Okej. A, ty włączyłam.
Nie bij mnie!
A, coś włączyłam! Ludziu. Co ty?
To w ogóle nie wywaliło. Już mówię ci od razu.
Matunko,
Jak jakiś potwór. Czekaj na tym drzewie, okej?
Okej, się zakryję.
Czekaj na jakimś drzewie.
Oj! A!
Zombie. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Wow, wow. Boże, prawie mnie zabił.
Nareszcie dostałam jedzonka. Niam, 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 niam.
On prawie mnie zabił.
A!
Co idzie? Kolejny? <laughs>
Nie. Się lecą mi blade. Te bąbelki.
Tak lecą.
<laughs> No bo ja jestem... Ora!
Nie. Nie, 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 nie.
A ja mam swoje rzeczy pozbierać?
Tak.
A.
O nie, nie teraz, Ala, nie teraz. Teraz przegięłaś. Prawda, widzowie? Ona zasługuje na wielką karę. Że nigdy nie robi ze mną odcinków, nawet mapy od widza.
No czemu?
Bo ty mnie zabiłaś.
Albo pozbieram twoje rzeczy.
Bo ma... Albo nie pozbieraj.
Pozbieram. Pozbieram twoje drewno. I twojego krzaczka. No już daję ci!
Oddawaj.
Nie!
Oddawaj.
Albo się wyłączę i... Nie będzie tego.
To jest moje.
Bum. Bum. Nie będzie tego. Już ci oddałam. Tutaj jest drewno. No ludziu, tutaj jest drewno.
A miecz?
Ja nie mam miecza, tylko swój mam.
Serio?
Tak, zobacz.
No ekstra, no. A jeszcze jakieś drewno masz, czy coś?
Mam. Patrz, ile.
Ale nie takie dobra. Zrobię se, prawda, ludzie, nie.
No ludzie, no. Tak! O, no. Kurwa, nie pamiętam, co miałam powiedzieć.
Nie przeklinaj, kobieto, bo za przeklinanie też nie robisz odcinków. Zapamiętaj.
A no to nigdy nie będę. Okej. Się zgadzam.
Widzicie, zgadza się.
Albo będziemy z Steve'em nagrywać. Steve. No, jeszcze se... Bachor! Bachor, zabrałam się przez Bachora! Palę się! Palę się! Kto mnie pali? A, kto mnie pali? A, palę się! A, palę się!
Zabiłeś mi koleżankę.
A, palę się!
Ty. Ty śmieciu.
Palę się! Palę się.
Ty, o Boże. O, zabiłem tego śmiecia. Zabiłem śmiecia.
Od razu! Ale gwałtem.
Zabiłem tego śmiecia, tego bachora.
<laughs>
Może, ale ty piszczałaś jak nie wiem.
<laughs> No to i dobrze, bo ja jej...
Jak dziewczyna z horroru.
<laughs>
To było piękne. To było piękne, proszę państwa. Czy to jest nieprawda? Możecie pisać w ogóle w komentarzach. W ogóle wasze komentarze mnie tak ciekawią. O, widzę cię.
Czy ty w ogóle jesteś? O, widzę twój napis.
Wywaliło mnie. Nie, czemu?
A to...
Jeszcze nie mogę do ciebie. Dobra. Ja myślę, że... Albo nie. Jeszcze mogę. Słuchajcie, w kolejnym odcinku z tej ferajny
No to co, będzie kupa?
zrobimy sobie może domek z Alą. Prawda?
No to rób, już róbmy domek.
No to buduj, ja się nie wygłupiaj.
Okej, Steve dołączył.
A gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Aha.
<laughs> Okej. Budujmy domek.
A masz crafting?
Nie.
To ja robię, okej?
Okej. Jeszcze tutaj mam twojego 8 drewna.
A tu sobie...
I ci dam.
Patrzcie, widzicie? Jaka miła koleżanka. To jest miła koleżanka Ala, no.
Jeszcze mogę ci dać to.
Ła!
Nie bij mnie.
<laughs> Ja ci nie biję. Nie.
O to. Dam ci jeszcze może.
O, fajnie, będę miał łóżko całe. Znaczy nie całe. Nie! Dobra, ja tu gdzieś widziałem kaniu. Nie kaniu, jak to się... Węgiel mam!
Gdzie ty masz węgiel? No, gdzie ty w ogóle jesteś? A, ty tu. A ja też chcę węgla. To niesprawiedliwe.
No ale nie do... O, mam jeden.
Mam jeden, no to zrób lampki.
Już mam lampę.
Zostawisz. A w ogóle...
Ile ja mam tego w ogóle? Potrzebuję 8.
Okej, zepsuć twój crafting czy nie?
Jak chcesz.
Ja zepsuję. Albo nie. Zostawić.
8. Dobra. Okej, jadę dalej.
Ej, dam ci crafting. No chodź tu. No Steve, czemu ty uciekasz?
No jestem.
Okej.
Gdzie ty idziesz?
Proszę.
Boże, jak ty mi się lagujesz.
Proszę. Okej. Co patrzysz na drzewko?
Słuchaj, ale się nie wygłupiaj, Ala, bo zobaczysz.
No
No to robimy, tak?
Okej. Ja lubię.
To jeszcze piec postawię.
Okej, fajny domek będzie. Okej, już nie ma drewna. Au! Co mnie bije? Au!
Ale nie z takiego. Z takiego, o, takiego.
To ja nie mam takiego.
No to zbieraj. Po dżungli.
No to będziemy zbierać na jakieś rzecz.
Tutaj w ogóle jest. Podoba mi się ta ferajna. A wam widzowie też możecie pisać, czy wam się podoba, czy nie.
Bardzo. No bo im się nie podoba. Ja.
A skąd to wiesz?
Napiszą w komentarzach, że ja, że... Nie, jak ja się w ogóle nazywałam?
<laughs> Ala, Ala.
<laughs> Że Ala.
Jest gównem.
<laughs> No nie, że Ala jest głupia. Tak napiszą w komentarzach. Ludzie, nienawidzę was. Albo... Co zrobiłeś ty?
Zobacz, patrzcie. Słuchajcie mnie teraz. Patrzcie, 10 łapek w górę. A właśnie dzięki za te 12 subów. W ogóle
A co to są suby?
suby to powiadomienia.
To Piotr, a co to jest powie?
Wow, co się stało z tym piecem? Ty go zniszczyłaś?
Jakie piecem? Nie?
Tym piecem.
Jeszcze nie.
Był normalnie, to ja coś się z nim stało.
W ogóle. No to zepsuj go.
Nie, niech tak będzie, bo byle jak.
Nie, nie.
A to jest...
Bo jak to, żeby było tak ładnie na ziemi. Tak przezroczysto.
Cicho bądź. Robimy tu domek.
No tak. Ale mam tego gówna. <laughs>
Nie, no ona... Prawda, widzowie, że ona się śmieje tak samo jak ta... No, Lili? Bardzo podobnie, jak w ogóle wy się znacie, wy się znacie.
A, no bo my się razem urodziliśmy, byliśmy siostrami, no ale
Koka, koka, patrzcie, kokainę mam.
no i potem, ale Lili się przeprowadziła do innego domu, już nie była moją siostrą.
Koka. W ogóle wy nie jesteście siostrami.
No i potem, I potem?
Co? Co potem?
<laughs> Śmiesznie powiedzieć. No i potem nie byliśmy razem.
Wow, ale mnie to obchodzi. Ona jest straszna.
<laughs>
Przestanie się <laughs> śmiać? Chciałem powiedzieć bić. Dobra, przestań, bo mogę zakończyć odcinek.
O nie. Ale wygloty poleciały.
<laughs> Dobra, cicho bądź, bo to jest ohydne. To jest ohydne. Ohydne to jest. Fuj, fuj. To jest ohydne, prawda? Ale gdzie ty jest?
Wiesz.
<laughs> Dobra, ale chodź tu budować dom ten.
Ale ja nie mam tego drewna.
Słuchaj.
Co?
Chcesz robić ze mną odcinki?
Tak!
To zamknij się.
<laughs>
<laughs>
Się w ogóle zamknij, bo to teraz gadasz.
No gadam, gadam, ale nie aż tak. I się nie śmieję jak osioł.
No. Bo ja się śmieję, a ja się śmieję jak osioł?
Trochę.
Co ty w ogóle?
Dobra, słuchajcie. W tym odcinku to by było na tyle.
Poczekajcie, pożegnanie wam zrobię.
To pójdę do ciebie. Ja myślę, że naprawdę to by było w tym odcinku.
Takie ładne będzie pożegnanie. Witajcie, witajcie, ludzie.
<laughs> Ale dobra. Słuchajcie. Było miło. Nasza ferajna. Dobra, w ogóle chodźmy się gdzieś zakopać.
Nie, bo ja buduję domek.
Ty nie buduj domku. W kolejnym odcinku dokończymy.
Okej.
Chodź tu.
Gdzie zakończymy?
Chodź tu.
Gdzie ty jesteś? A, okej. Jaki ty tu za człowieku? A! Au, ja zaraz zginę, nie bij mnie. Matko.
Dobra. 10 łapek w górę to jadę z kolejną ferajną. Prawda, Ala?
Tak. To. Ty się tak na mnie gapisz. A, ja szybko muszę.